Wiersz na dzień dobry.
Podróż może być poszukiwaniem samego siebie, może być ucieczką przed sobą, może mieć charakter pokuty i kary. Te słowa z jednego z esejów Bolesława Micińskiego stały się mottem debiutanckiego tomu wierszy Ryszarda Krynickiego Akt Urodzenia. W tym tygodniu poeta, tłumacz i wydawca obchodzi osiemdziesiąte urodziny. Będziemy sięgali po jego wiersze, a także odbywali podróż z utworami jubilata. W dwa tysiące szóstym roku Ryszard Krynicki przeczytał przed mikrofonem radiowej dwójki kilkanaście swoich wierszy. Oto pierwszy z nich.
Ocal mnie, prowadź. Ocal mnie, uchroń, wierna podróży, od kłamstwa mego i naszej epoki. Ty mnie strzeż, aniele i stróżu, lecz Ty prowadź, biały obłoku. Chroń mnie od gromu, nawałnico, niepokalana prawdo mnie oświeć. Nie przeocz mnie, głębico, kiedy ześlesz nam znak z wysokości. Przebacz mi, zorzo wieczorna, nie przebijaj złego snu włócznio. Szaleństwem mi nie błogosław, obudź mnie jutrznio.
Kolejny swój wiersz Ryszard